Siema, z tej strony Melonix Y T.
Czemu?
Dzisiaj gram z P H Maćkiem.
<laughs> Dzień dobry.
<laughs> No witam.
<laughs> Ja się.
For, oczywiście Fortnite, dlatego, bo większa aktywność pod Fortnite'em. Ale wiecie, jak y, po wcześniejszym odcinku możecie wywnioskować po samej nazwie, że Amy spadł, więc spróbuję go trochę podbić, więc może będą częściej odcinki.
Znaczy na akcji co co?
Może będzie nawet daily. Codziennie o szesnastej.
Daily będzie? To fajnie.
No, możliwe. Piszcie w następnym, od-, piszcie w komentarzach, czy chcecie następny odcinek też z P H Maćkiem, czy może z Hawkiem kropka P L, jak się uda, czy tam J P.
Z kim,
Nie pamiętam, on i tego, i tego nikogo używa. Albo z Lizakiem.
Znaczy jak jestem aktywny, to chętnie gram. Jak jestem aktywny,
Lub piszcie, może być też odcinek z Dominikiem, bo ten odcinek, co Amy spadł, miał być bezpośrednio z Dominikiem, ale Dominik musiał kończyć.
albo zawsze z nim. Aha. Czuję się teraz smutna.
Czemu?
Daj na Kami Splita.
Albo dawaj, czekaj, gdzie to było? Boże, nie pamiętam, gdzie to było. Na taką wysepkę, coś takiego.
Co chcesz?
Na coś takiego, tylko nie pamiętam, gdzie to... O, tu! Tu dawaj.
A, tam, na... Ale to jest dobre, ten Kami Split jest mocny.
No, rift rybki poszukam.
Nie, oni ją usunęli.
Se rift rybkę? No co za ludzie.
No, bo...
Ja, ja będę protestować.
A w końcu lecimy tam.
Idę po całej ulicy i mi petycję podpiszą.
I wiesz co? Wiesz co się stało? Jeszcze Shockwave usunęli z areny. Tylko z areny. A na zwykłych casualach możesz zagrać z Shockwave'ami. To jest zepsute.
Czekaj, co jeszcze usunęli, bo nie słyszałem?
Shockwave usunęli z aren.
Aha.
Dam tam. A Shockwave to był najlepszy środek transportu z bouncerami. Mogłeś sobie przelecieć sto metrów z Shockwave'em i bouncerem. I z trzydzieści matsa. Jak miałeś, to mogłeś sobie przelecieć sto metrów.
No na przykład te supermoce też były takie zepsute, co se mogłeś przelecieć i nie, na rękawicach, na tym bouncerze tak daleko.
I tak. Na, na poduszce.
Ale to były czasy.
No John się...
Wtedy to każdy to chciał.
A.
Zapomniałem, że się tu ginie z wysokości. Boże, jak ja już jestem głupi.
Ty myślisz, że się nie ma
Bo pomyślałem, że latam.
wysokości nie ma? <laughs> Normalnie, a jak?
A jak można inaczej myśleć?
Ktoś chyba tu jest.
Ale ja nic nie mam, żadnej broni.
A, poza rekinem. Ktoś może tu być.
Boty są?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie patrzę.
Bo boty to mam. Ale ja nie mam w ogóle żadnej broni. Tylko... O nie, boty są, widzę ich klatkę.
A chcesz kałacha? Chcesz zielonego kałacha?
Są boty na tej wyspie.
Bo ja mam pompę szarą, zielonego kałacha i zieloną rękę.
Czekaj, za chwilę coś mi... Ja nie mam w ogóle żadnej broni. O, a nie, jednak.
No to mogę ci dać kałacha zielonego.
No to daj, chodź tu. Bo tutaj są boty. To weź.
Czekaj, ja na razie lód zbieram, typie, no co ty?
Tylko...
Masz tu drugą pompę.
Ale tutaj są boty. O, a ty grasz którą pompą?
I kałach. Ja gram szarą, a tam ci zostają szarą, to masz dwa kałachy.
Ale nie, znaczy jak masz do wyboru jaką pompę chcesz. Która są, jest tylko w tym sezonie.
Hmm, chyba wolę taktikala, normalnie to lub uwielbiam taktikala, ale taktyk to jest już zepsute, więc a jeżeli by powróciła to wolną, a na razie tą nową wolną w miarę, w miarę mogę.
A, ja najbardziej Charge'a.
Ale lubić lubię wolną.
Ostatnio mega, ostatnio mega mi się dobrze gra z Charge'a.
Z Charge'a?
No, Charge jest koks.
Ja tam czajnika
Czajnika. Uważaj na boty, bo są.
Chłopie, macy zbieram.
Ale są boty. Te głupie nowe. Powinni je usunąć, co nie?
No nie, nie da się przejechać autem.
Ale ma ping iks de. Ale jest trochę nudny odcinek.
A ja tam siedemdziesiąt pingów.
Yy, mam shockwave, pog. O nie, rekinko. O, trzeba zajść te idiotyczne boty, które nie, nie powinno być w tej grze.
A i do widzów. E, proszę wbijajcie na mojego TikToka Melonix Y T jeden.
A na mojego Insta też.
Wszystko razem z małych liter. Mam zdjęcie duszka. Pomóżcie dobić to tysiąc obs. Jeszcze zostało nam tylko czterysta obserwacji i będę mieć w końcu customy. To się może jakieś streama zrobi.
Uuu, to samo. Ale tutaj, ej patrz, są tutaj te. Ej, jest ten.
O, wyłowiłem P M A niebieskiego.
Yy, gruba dla nich.
Dobra, nie wiem, nie wiem.
Gruba jakaś.
Nie mogę znaleźć małych potek.
Ej, patrz, tutaj są boty, yy, ale jednak patrz, jest to pudełko, gdzie są te boty, ale nie ma tych botów iks de.
No ale nie zawsze się tam respią, co jakiś czas się respią. No nie, no no super, kiedy miałem branie, ten rekin się załapał.
Ej.
Złapał mnie się, kiedy miałem branie.
Ale unlucky. To chyba trzeba zrobić tak.
Jemy rekina, czy nie warto?
Nie, o, rekin mnie spotkał, co za idiotyczny rekin. Ja pierdzielę.
O, karabin dźwigowy. Wezmę sobie za P M. No co jest tego?
Ja umieram z M.
To coś zeżarło mi P M.
Chodź do strefy, bo nie mamy.
To coś mi zeżarło P M.
Chodź do strefy. Chodź do strefy.
O, chcesz snajpę? Bo ja ciągle itemy niebieskie łowię.
Nie, czekaj.
O, kolejna niebieska snajpa.
A ty nie wolno. Aha, już widzę. Ej, chodź do strefy, bo już idzie. A mamy daleko.
Yy, rekin pożarł jedną snajpę.
Nie, on jakiś pieprzony rekin mnie ubił.
Na razie nie idę do strefy. Pójdę ze strefą.
Jakiś idiotyczny rekin mnie bije.
O, płoszczka!
Ja, ja go nie umiem.
Rekin co się na mnie rzucił, a ja mu nic nie zrobiłem.
Mnie też uderzył raz. Idiota głupi.
Dobra, nie wiem, wezmę tą, tego jednego płoszczka. Za bandaże wezmę i tak wędkę.
Płoszczka kogo? Ja, cie, czy ciebie też dodali na Discorda? Na jakąś głupią grupę?
Kto?
X-Gold i inni. Króliszobot i tam jest jeszcze tak Thomas. Ale Thomas odszedł.
Jaka, a jak się nazywa ta grupa?
Tak są ich nazwy.
Serio?
No.
Ja tam przynajmniej mam porządny serwer Minecraft i on się tak tylko nazywa, jakby co. Chyba lepiej jednak było wziąć bandaże, bo ten jeden płaszczak mi nie wystarczy.
A to można też sobie pograć w Fortnite'a też, czy nie? Ej, chodź papa, bo ja patrz, bo teraz jest mi od ciebie daleko i... Aha. Znalazłem ci tą nową pompę. I gdy mnie zabiją albo ciebie, to się nie odrespimy, tak. Dobra, piję biga.
Spokojnie, jakoś dobiegnę, jak na, powiedzmy, jak będę mieć pięć H P, to sobie użyję płoszczki.
Ło-
Tak, mówię płoszczki.
Nie. Bo już odpalałem ognisko, ale znalazłem kanister z benzyną.
No super, rzeka jest, ale płynie w złą stronę, jak dla mnie.
Yy, używać bez ciebie ogniska, czy z tobą? Łożczko.
Zanim ja tam dobiegnę, to już będzie, mnie nie będzie. A, mo-, y, może być to jakieś ogni-, y, łowisko? Jak będzie łowisko, to sobie wyłowię, bo mam tą wędkę.
Harpuna?
Nie, wędkę mam. Mówię, że mam tą wędkę.
Tą profesjonalną czy zwykłą?
Zwykłą.
No i zwykłą.
Dobra, jest łowisko. Nie, ja mam dwadzieścia H P, muszę coś wyłowić.
Dobra, jest płaszczak. Ale nie, zimowy płaszcz, płaszczak zimowy jest.
Oh fuck. Ale on też healuje.
Ale i tak daje H P, dobra, to jest. O, jest nowa pompa zielona. A, to ty już.
O, zna, ja widzę typów dwóch. Dojeżdżać ich czy nie?
No nie wiem. Nie wiem, czy przeżyjesz, a ja wiesz, tak trochę średnio ze mną.
Duo. A nie mam macy, to mogę sobie zużyć. Mogę się z nim fightować.
Dobra, nie no, ja przeżyję, chill out. Se nawet połowię w burzy.
No chodź. No weź, papa.
Dwa łowiska.
Ja to robię.
Dobra, łowię. Jak nie wyleci rybka.
To nie to robię.
Jest rybka punktu zerowego.
Widzę typa. Ja mam ping.
Aha, dobra, ona też daje H P.
Oj, nie ma.
To jest to, nie dość, że mam punkt, punkt zerowy i mogę się teleportować do burzy, to mam, to mam H P.
Ja mam typa. On miał, on miał go, miał złoty.
A mówiłem, lepiej nie raszuj. Super, teraz będę łowić, tak?
No ale jak on już we mnie strzelał? Ty gdzie?
Zlagowało cię.
Chłop miał złotego taka i złotego Oscara. Ty to rozumiesz?
Cheater pewnie. Dobra, płaszczak.
Znaczy, dawaj. Co jest tam?
Wiesz, że ja tego nie ugram, bo ja, mi tak spadł time.
Bo <laughs> widzisz, co tam jest przed tobą? <laughs>
Ty chyba sobie jaja teraz robisz ze mnie.
Ale co?
To, co jest przede mną.
<laughs> Są za tobą. No obok ciebie. Chodź po moją kartę.
Tak, wiem, co to jest, widziałem.
No i znowu dzwonią.
Osz-, e, ten.
Dzwonią teraz. No popatrz.
Uciec czy raszować ich?
Yy, idź po moją kartę.
Dobra, nie mam co, nie mam nic do stracenia.
<laughs> Jakie misy.
Może nie wiem, czy to jest zepsute, czy ja po prostu jestem jakiś...
Czekaj, to sobie odrobię religię. <laughs> Ja sobie odrobię religię.
Boże, ja nie umiem celować. A, dobra, to wiem, pomysłem był rush. Bez względu oni będą mnie przez pół godziny teraz gonić.
X D na, na YouTubie odrabiamy religię. X D papa, co nie? Mocne X D.
No. Dobra, przynajmniej mam wędkę, wędkę to essa.
Ej, czekaj.
Ja przeżyję na pewno z wędką, jak będę szedł przy wodzie. Ale nie idę.
Boże, strefa tak daleko?
Dobra, chyba nie przeżyjesz. To się zabij jakoś.
Nie, przeżyję.
A, masz skrzynkę. Skrzynkę masz po prawej.
No i co mi to da?
Aptekę.
No to dało mi aptekę piękną.
No, piękną.
Ale łowisko da mi jeszcze coś piękniejszego. A to będzie czarna rybka. No i super, już łowiska nie ma.
Mama chyba mi będzie wchodziła do pokoju, jakby co.
Co?
Mama. Więc mam nadzieję ze dwóch.
Aha, spoko, do mnie też weszła.
X D nie pokazuje mi, że mam Discorda. Że się wyciszy. Nie będzie do mnie wchodziła.
No super, karabin dźwigowy, coś czego już ma, to mam i nie potrzebuję.
Tutaj też.
Dobra, śnieżna płoszczka. Bo wiesz, że ja mogę tak wygrać nawet, jak ja sobie złowię tyle rybek. W tej strefie już na pewno nikogo nie ma, więc jak złowię wystarczająco rybek, to ja przeżyję. Dobra, już karabin dźwigowy wywalę, muszę mieć coś do leczenia. A teraz poszukam łowisk. Czy ty to widziałeś? Ledwo przeżyłem. Miałem jedenaście H P. Chyba nazwę ten odcinek Chilloutowanie w burzy. Super, super było łowisko. O dobra, jest pod prąd, to mogę przeżyć. Ej, wiesz co ja ci powiem? Jak ja to przeżyję dzięki tym łowiskom, to ja po prostu nigdy nie poznaję tej... Ja po prostu nie poznaję tej gry. To jest niemożliwe. Szybko. Dobra, już wiem. Gdybym miał tą profesjonalną, to by była już Essa. Szybko! A, ale widziałeś, jak było blisko?
No, bo jakby co tam miałem. <laughs> Tak filmik pod tytułem Mama wchodzi do pokoju mojego kolegi. <laughs> X D.
Dobra, przepraszam widzowie, ale to by było na razie na tyle. Jutro też wleci kolejny odcinek, więc będzie co oglądać.